I przedstawię Państwu program, jaki przygotowaliśmy na tą okoliczność. Rozpoczynamy obchody 30-lecia zdarzeń marcowych już dzisiaj. Tak jak już Pan Rzecznik wspomniał, o godzinie 12 odbędzie się uroczyste otwarcie plenerowej wystawy pod tytułem O wieś wolną, niezależną, samorządną, 30. rocznica wydarzeń Bydgoskiego Marca 81 i rejestracji Solidarności Rolniczej. Wystawa przygotowana jest przez Instytut Pamięci Narodowej Delegatury w Bydgoszczy. Jeżeli coś bliżej o tej wystawie, bardzo proszę pana doktora Mirosława Golona o przybliżenie, tak?
Rozpoczęła się walka o Polskę wolną, niezależną, samorządną. Wieś była częścią, tą drugą połową tej Polski i tutaj w Bydgoszczy rozegrały się wydarzenia niezwykle istotne dla sukcesu, jaki odniesiono już w latach 80., nawet mimo wprowadzenia stanu wojennego. Tutaj rozegrała się też pierwsza, najbardziej ostra walka z komunistami o sposób w ogóle prowadzenia debaty publicznej, dyskusji władzy z opozycją. Pokazała ona, że władza jest bezwzględna, zdolna do brutalnych działań, a niezdolna, czy bardzo często niezdolna do rozmowy. No najbardziej dobitnie udowodniła to 8 miesięcy później, w grudniu 1981 roku, wyprowadzając zamiast okrągłe stoliki, czołgi na ulicę. Ta wystawa pokazuje miejsce Bydgoszczy w historii Polski i dlatego ona odbywa się tutaj. Pokazuje rolę miasta i dużej grupy mieszkańców w Bydgoszczy i regionu bydgoskiego, którzy przyczynili się do tego sukcesu.
To jest 18 marca, gdzie o godzinie 11 w sali Urzędu Wojewódzkiego, w sali tej sesyjnej, odbędzie się ogólnopolska konferencja naukowa pod patronatem prezesa Instytutu Pamięci Narodowej doktora Franciszka Gryczuka pod tytułem Kryzys bydgoski – spojrzenie po 30 latach. To jest to, o czym pan dyrektor przed chwilą mówił. Następnego dnia, 19 marca, to jest sobota, spotkamy się o 9:30 przed budynkiem przy ulicy Dworcowej 87 w Bydgoszczy. To jest miejsce, gdzie rozpoczął się strajk chłopski i tam zostaną złożone kwiaty pod tablicą upamiętniającą strajk chłopski z 1981 roku. Później o godzinie 10:30 przyjdziemy tutaj, dojdziemy do Urzędu Wojewódzkiego i odsłonimy tablicę upamiętniającą wydarzenia bydgoskie marca 1981. O godzinie 10:45 nastąpi wręczenie medali Solidarności zasłużonych dla regionu bydgoskiego. Będzie się to działo w naszej sali sesyjnej, tam gdzie będzie trwała cały czas wystawa i również ta prezentacja najnowszych publikacji Instytutu Pamięci Narodowej.